Nowy sezon piłkarski powoli możemy zacząć uznawać za otwarty. Oto do boju w europejskich pucharach ruszają wszystkie polskie drużyny klubowe, jakie mamy, i warto się przyjrzeć, jak im pójdzie, ponieważ jeżeli poszłoby w tym sezonie w europejskich pucharach, choćby tylko w Lidze Europejskiej, nawet już bez tego wymarzonego awansu polskiego klubu, czyli Śląska Wrocław do Ligi Mistrzów, jeżeli by znów dwie drużyny chociaż wyszły ze swoich grup w Lidze Europejskiej, to w przyszłym roku z moich obliczeń wynika, że będziemy mieli dzięki punktom w rankingu UEFA aż dwie drużyny w eliminacjach, w eliminacjach Ligi Mistrzów, czyli mistrza i wicemistrza, i aż cztery w eliminacjach Ligi Europejskiej. No, <laughs> ale żeby tak się stało, najpierw trzeba przejść tą drugą rundę i w Lidze Mistrzów, i w Lidze Europejskiej. Wszystkie oczy na Śląsk Wrocław, no bo po raz kolejny mistrz Polski walczy o awans akurat w tej, tą rundę z Budnosti Podgorica. Śląsk Wrocław powinien sobie poradzić, mimo że trudno powiedzieć, bo właściwie ja co, co rok krytykuję kolejnych mistrzów Polski za to, że się nie wzmacniają, że wręcz przeciwnie, osłabiają się, pozwalają swoim najlepszym zawodnikom odejść. W przypadku Śląska trochę jest tak, że no kilku ważnych zawodników odeszło, jak, jak Piotr Celeban, jak Dariusz Pietrasiak, właśnie czytam, że gdzieś będzie grał w Izraelu. No a te wzmocnienia, mimo mojej sympatii i szacunku dla Sylwestra Patejuka, czy Rafała Grodzickiego, czy Marcina Kowalczyka, no to to są wzmocnienia raczej na ekstraklasę, uzupełnienia dziur na ekstraklasę, niż wzmocnienia, które pozwolą, pozwolą Śląskowi wywalczyć um, Ligę Mistrzów. Ale tą, tą rundę jeszcze powinien, powinien Śląsk przejść. Może będą jeszcze kolejne wzmocnienia przed tą kolejną rundą. Wiemy, że Śląsk stara się na przykład o, o Tomasza Jodłowca z Polonii. Dziwię się, tam było paru ciekawych piłkarzy do wyjęcia, że, że, że tylko jeden Jodłowiec został wyjęty przez Śląsk. Jeszcze też nie do końca, zobaczymy, jak z tym będzie. Tymczasem mecz wyjazd, ten, ten wyjazdowy dopuszczam. Dopuszczam tutaj, że Śląsk go nie wygra, ale taki wynik jeden jeden spokojnie by Śląsk ustawiał w dobrej, w dobrej sytuacji przed rewanżem. Mówię, że nie wygra, mimo że wygrywał wszystkie swoje sparingi, grał dobrze całkiem, no ale tam w Czarnogórze będzie gorąco, nie tylko ze względu na pogodę, ale też tam są bardzo gorący kibice, taki bardzo gorący stadion. Oni się sami siebie nazywają Warwari, czyli barbarzyńcy. Powiedzmy, że mm, pomogą swoim piłkarzom w wywalczeniu tego punkciku i, i, i taki wynik. Znaczy wszystko po prostu rozstrzygnie się w tym meczu rewanżowym we Wrocławiu. W Lidze Mistrzów ci rywale nie są może jacyś tacy oszałamiający, przepraszam, w Lidze Europejskiej. Legia zagra z łotewską, z łotewskim Metalurgsem Lipawa, zagra na wyjeździe. Też nie sądzę po tych sparingach, które mm, widziałem, czytałem doniesienia, żeby Legia tam e, tą Lipawę e, rozniosła. Zastanawiałem się nad jakimś skromnym e, wynikiem jeden do zera, ale chyba złośliwie obstawię, że będzie remis, że będzie remis zero zero, bo Legia nie ma e, napastników, wszyscy napastnicy są e, kontuzjowani. Nie ma Daniela Luboi, więc nie będzie miał kto strzelić nawet gola z rzutu, z rzutu wolnego, ale też wszystko rozstrzygnie u siebie. Ruch Chorzów to jest, to będzie ciekawy mecz też z Metalurgiem czy Metalurgsem, tylko macedońskim, Metalurgsem Skopje. No i tu zobaczymy, jak w pierwszym meczu o stawkę piłkarze Ruchu zagrają bez swojego trenera Waldemara Fornalika, który został trenerem reprezentacji Polski. Co prawda zapowiada się, że Tomasz Fornalik poprowadzi drużynę w obu tych spotkaniach Ligi Europejskiej, czyli sztuka jest sztuka, jakiś Fornalik z ławki drużynę poprowadzi. Ja też myślę, że Waldemar Fornalik z tylnego siedzenia coś tam bratu na pewno doradzi. No więc ten mecz, ten mecz u siebie, ruch, ruch powinien, no, ale bałkańskie drużyny zawsze są niebezpieczne, nie, nie, nie liczę na jakieś oszałamiające wysokie zwycięstwo, no ale takie jakieś pewne, pewne dwa, dwa do zera ruch powinien wygrać. No i najciekawszy rywal ze wszystkich tych drugorundowców, z którymi polskie drużyny się mierzą, no to ten azerski rywal Lecha Poznań. Lech Poznań po prostu abonament lotniczy już na loty za Kaukaz powinien sobie wykupić, jak nie, jak nie, Kazach, jak nie Kazachstan, to teraz Azerbejdżan. Trudny wyjazd, bo drużyna bardzo ciekawa, zwana kaukaską Chelsea, a to dlatego, że jej właścicielem już od jakiegoś czasu jest pan Mubaris Mansikow, azerski miliarder, który, który mieszka w Turcji. Co prawda nie kupuje może tej klasy piłkarzy jak Anżi Machaczkała, jak londyńska Chelsea, ale jak popatrzeć na ten skład Chazaru Lenkoran, z którym zagra Lech, no to tam, to, to jest taki miks, taki typowy, taka drużyna sklecona na, za, za, za niezłe pieniądze, z takich, taka, tak, tak, taka mieszanka trochę piłkarzy lokalnych, trochę Brazylijczyków, trochę pościąganych jakichś takich, no bo kto tam w Lenkoranie zdecyduje się żyć, mieszkać, zarabiać. No ale w bramce jest tam na przykład kapitan reprezentacji Azerbejdżanu. Są tam Brazylijczycy i to jeden ściągnięty nawet przez Benfikę Lizbona, są piłkarze z Mali, z Chorwacji, jest chyba kilku piłkarzy z Rumunii i to jeden taki, który ma epizod i w A S Roma, i, i w Kluż, który grał w lidze, w Lidze Mistrzów i nawet jest w ataku obok reprezentanta Azerbejdżanu, reprezentant Kostaryki, który się wsławił tym, że strzelił gola reprezentacji Hiszpanii w towarzyskim meczu. No, z piłkarzy Lecha Poznań mało kto może się tym poszczycić. Tam co najwyżej niektórzy grali przeciwko Hiszpanii, ale bez, bez sukcesu, więc drużyna po prostu ciekawa. Oczywiście no też nie wyobrażam sobie, żeby Lech miał mieć z nią problemy i nie awansować do, do dalszej rundy, ale tam w Azerbejdżanie stawiam, że będzie tak jak w... Zapomniałem już, jak się nazywała ta miejscowość, w której teraz poprzednio grał z Żertysem Lech, więc myślę, że taki wynik jeden jeden jest wielce prawdopodobny i znów Lech będzie musiał wszystko sobie rozstrzygnąć w rewanżu u siebie. Ale liczę, że, że w dalszej, w następnej rundzie zobaczymy w komplecie wszystkie nasze cztery zespoły.